I o zabranie głosu poproszę burmistrza Gniewu Macieja Czarneckiego, któremu podlegają wszystkie szkoły w jego gminie.
Tak, dzień dobry Państwu. No, dzięki wsparciu przede wszystkim Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska możemy edukować. Jeżeli dzisiaj chcemy rozmawiać o środowisku, to tą edukację należy zacząć od szkół, bo dzieci, jak wiemy, są najbardziej chłonne wiedzy. Jeżeli spojrzymy na to trzydziestolecie, tak, to możemy sobie spojrzeć do tyłu trzydzieści lat temu, jak wyglądała gospodarka odpadami, a dziś dzięki edukacji, jak ona wygląda. No, poziom segregacji jest naprawdę na wysokim poziomie, ale to nie tylko odpady, także edukacja taka przyrodnicza. Dzięki właśnie takiemu wsparciu dzieci uczą się wielu nowych rzeczy i powstaje między innymi właśnie w naszej gminie taka ekopracownia, która będzie edukowała dzieci, jak odzyskuje się energię, jak dbać o środowisko w taki naturalny sposób, aby jak najbardziej, e, najbardziej no przede wszystkim dbać o klimat. Dzięki właśnie takiemu działaniu ekopracowni, dzięki temu, że wprowadzone są nowe technologie, dla przykładu w naszej gminie dzięki współpracy z młodzieżą, dzięki współpracy z Politechniką Wrocławską udaje nam się, myślę, że do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku żadna szkoła w naszej gminie nie będzie miała komina, nie będzie opalana węglem czy też peletem, a to właśnie dzięki wsparciu, dzięki temu, że możemy korzystać z takiego dobrodziejstwa, bo edukacja ma szeroki wymiar, nie tylko taki podstawowy, ale też taki, że no, dbając o środowisko, zostawiamy coś dla przyszłych pokoleń.
Panie burmistrzu, te plakaty, które tutaj prezentujemy, tutaj i o czystym powietrzu, i o ptakach, roślinach, drzewach, trafiły także do szkół w pana gminie. Czy ma pan jakąś informację, z jakim odzewem to się spotkało?
No, dzieci na pewno są bardzo zainteresowane, szczególnie, e, szczególnie w takich, można powiedzieć, szkołach miejskich, gdzie no, troszeczkę e, dzieci mają mniejszy dostęp do, do przyrody. Dzieci na wsiach zdecydowanie bardziej rozpoznają ptaki, bardziej rozpoznają przyrodę. Jednak te dzieci miejskie z racji tego, że no, mieszkają często na osiedlach, mają ten mniejszy dostęp, cieszą się, bo dzięki temu poznają przyrodę, dzięki temu poznają świat i dzięki temu powstają no, nowe inspiracje. W tej chwili e, Szkoła Podstawowa w Gniewie e, wyszła z takim projektem, aby w przyszłym roku e, zagospodarować część parku miejskiego właśnie na, taki, na taką część edukacyjną. Myślę, że to będzie taki początek czegoś nowego. Oprócz tego, że dzieci oczywiście się edukują, to też na pewno będzie to sprzyjało mieszkańcom, bo oprócz tego, że poznają przyrodę, to na pewno pod kątem rekreacyjnym będą też mogli z tego korzystać.